Pani Izabelo, jesteśmy dzisiaj w wyjątkowym dla Pani też miejscu, Operze Leśnej. Co prawda na jubileuszu pytania na śniadanie, ale chciałam zapytać o to miejsce, o Operę Leśną. Jakie ma Pani wspomnienia związane z Operą Leśną właśnie?
Generalnie wspaniałe. Mogę przejąć mikrofon. <laughs> Aczkolwiek w osiemdziesiątym roku, kiedy występowałam to pierwszy raz, był strajk w Stoczni Gdańskiej i wszyscy z duszą na ramieniu występowaliśmy na scenie, bo straszyli nas, że mogą być jakieś strzelaniny. Zresztą był to stan wojenny. Sopot był czarny. Grand Hotel, w którym mieszkaliśmy, tylko świecił się trochę. E, przy, przywożono nas tu autobusem i tak naprawdę byliśmy jak rodzina w swoim gronie i czekaliśmy na rozwój akcji, co się będzie działo. Na szczęście wszystko było w porządku, e, natomiast zmieniono mi piosenkę, którą miałam śpiewać, bo był siódmy dzień strajku w Gdańsku, a ja miałam śpiewać Tydzień łez. Tak więc e, wtedy reżyserował pan Gruza i wspomina to w książce, stąd wiem, bo nie wiedziałam, dlaczego nagle zmieniono mi piosenkę na Wszystko, czego dziś chcę. Piosenkę, którą chyba państwo też lubicie.
Zdecydowanie. Zdecydowanie, zdecydowanie przywołała Pani Jerzego Gruzę. To też niesamowity, wspaniały człowiek, którego już niestety wśród nas nie ma, ale y, czy to był y, reżyser tyran?
Nie, absolutnie nie. A jeżeli chodzi o Trójmiasto, to chcę wspomnieć, że cztery lata mieszkałam w Gdyni, bo też cztery lata e, uczestniczyłam w studiu aktorskim przy Teatrze Muzycznym Gdyni za życia jeszcze Danuty Baduszkowej. Matkowała nam bardzo i e, jestem przeszczęśliwa, że mogłam kiedyś w życiu na nią trafić. Bardzo wiele mądrych rzeczy powiedziała mi na życie, które się sprawdzają.
No właśnie, bo tak zaczęłyśmy troszkę sentymentalnie, ale też chciałam, żeby Pani powspominała te wspaniałe balanki, które tu się odbywały.
Z balangami nie miałam wiele wspólnego, <laughs> ale na przykład spacery nad morzem, czy wcześne e, e, śniadania, piąta rano, po to, żeby pójść e, i e, skonsumować to śniadanko przy wschodzie słońca, to jest wyjątkowe.